Witajcie, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Dzisiaj mam dla Was pytanie. Czy szyby samochodowe lub okna chronią nas przed promieniowaniem słonecznym? Wiecie? Odpowiedź nie jest jednoznaczna. Częściowo tak. Promieniowanie, które dociera do naszej skóry, możemy podzielić na promieniowanie UVA oraz promieniowanie UVB. Promieniowanie UVB częściowo zatrzymywane jest przez chmury, a docierając do naszej skóry powoduje rumień czy poparzenia słoneczne. Ten typ promieniowania nie przenika przez szyby samochodowe lub okna. Inaczej jest jednak z promieniowaniem UVA. Dla niego szyby nie stanowią żadnej bariery. Dociera głęboko aż do skóry właściwej i tam powoduje starzenie się skóry oraz rozwój nowotworów. Oznacza to, że nie poparzymy skóry, siedząc w pracy niedaleko okna, ale na wystawioną ku słońcu część twarzy będzie działało promieniowanie UVA i powodowało szybsze starzenie się skóry. Jak temu zapobiec? Używając filtrów przeciwsłonecznych. Codzienne używanie filtrów może ułatwić stosowanie ich w postaci np. bazy pod makijaż. Nasz produkt 122 Brightening Base oprócz najwyższej ochrony przeciwsłonecznej ma też działanie nawilżające oraz pięknie rozświetli skórę. Na temat promieniowania słonecznego jest sporo mitów. Najciekawsze z nich poruszam w nowym wpisie na blogu, który znajdziecie na naszej stronie internetowej.